Aby utrzymać siebie i swoje dziecko, samotna matka podejmuje się opieki nad sparaliżowanym milionerem, ale to, co dzieje się później, zapiera dech w piersiach. Zasubskrybuj kanał, aby śledzić wzruszające historie jak ta i nie zapomnij polubić filmu, aby móc oglądać więcej. Teodor Alaric Kaczmarek zawsze wiedział, kim jest. Był człowiekiem sukcesu, przedsiębiorcą o nieskazitelnej reputacji, mężczyzną, którego nazwisko otwierało wszystkie drzwi. W świecie biznesu jego słowa były niczym wyrocznia, niepodważalne, definitywne. Pieniądze, wpływy, władza. Miał to wszystko i nigdy nie musiał oglądać się za siebie. Był jak doskonale naoliwiona maszyna, pędząca po starannie wyznaczonym torze. Nie wierzył w przypadki, nie wierzył w los. Ludzie, którzy powoływali się na pecha, byli dla niego słabi, zbyt nieudolni, by kierować swoim życiem. On sam budował swój świat cegła po cegle, podejmując decyzje z chirurgiczną precyzją. Nie było w nim miejsca na wahanie, niepewność, a tym bardziej na porażkę. Dlatego, gdy tej nocy wsiadł do samochodu, nie myślał o tym, że coś może pójść nie tak. Było późno, ulice niemal puste, a on miał w głowie kolejną ważną decyzję biznesową, którą musiał podjąć rano. Wrócił myślami do spotkania, do rozmowy z klientami, do cyfr, które układały się w perfekcyjny plan. Nawet nie zauważył, kiedy z ciemności wyłoniły się światła drugiego samochodu. Ułamek sekundy. To wszystko, co miał. Uderzenie było brutalne, nieoczekiwane, jak cios zadany w plecy. Huk stali zgniatanej pod niewyobrażalnym naciskiem rozdarł nocną ciszę. Jego ciało gwałtownie szarpnęło do przodu, pas bezpieczeństwa wbił się w jego klatkę piersiową z siłą, która niemal zmiażdżyła mu żebra. Samochód obrócił się kilkakrotnie wokół własnej osi, a on nie był w stanie zrobić nic, tylko czekał. Szyby pękały z ostrym trzaskiem, kawałki szkła cięły skórę, ale Teodor nie czuł bólu. Wszystko działo się zbyt szybko. Świat zawirował, a potem nastąpiła cisza, dziwna, przytłaczająca. Próbował złapać oddech, ale płuca odmówiły mu posłuszeństwa. Każda próba wciągnięcia powietrza kończyła się nieznośnym uciskiem w klatce piersiowej. Chciał się poruszyć, podnieść rękę, spróbować się wydostać. Cokolwiek. Ale jego nogi nie odpowiedziały. Panikę poczuł najpierw w klatce piersiowej, płonącą, dławiącą. Zmusił się do kolejnej próby, ale było tak samo. Nic. Serce waliło mu w piersi jak oszalałe. Nie, szepnął, ale jego własny głos brzmiał obco, jakby należał do kogoś innego. Krew szumiała mu w uszach, dźwięki dochodzące z zewnątrz były odległe, jakby oddzielone od niego grubą warstwą waty. Usłyszał krzyki, syreny, czyjeś szybkie kroki. Ktoś coś mówił, ale słowa nie miały sensu. Potem przyszła ciemność. Obudził się w miejscu, które od razu wzbudziło w nim niepokój.
Nie znał tego sufitu. Sterylne światło raziło go w oczy, zapach środków dezynfekujących był przytłaczający. Powietrze było zbyt czyste, zbyt sterylne. Szpital. Usłyszał czyjś głos, ale zanim zdołał obrócić głowę, ktoś go uprzedził. Panie Kaczmarek, proszę się nie ruszać. To był męski głos. Lekarz. Teodor zmusił się do skupienia. Czuł ból, tępy, rozlewający się po całym ciele, jakby został roztrzaskany na kawałki. Ale najbardziej bolała go świadomość. Nie czuł nóg. Co? Wydusił, ale jego gardło było suche. Lekarz spojrzał na niego z mieszanką profesjonalizmu i współczucia. Doszło do poważnego uszkodzenia rdzenia kręgowego, powiedział spokojnie. Robiliśmy, co mogliśmy, ale... Nie musiał kończyć. Teodor zamknął oczy. Nie, to niemożliwe. To musiał być błąd. Przecież miał władzę, miał kontrolę nad wszystkim. A teraz? To nie może być prawda, powiedział cicho. Lekarz westchnął. Przykro mi. Nie odpowiedział. Nie miał na to siły. Roxana przyszła tego samego dnia. Jej obcasy stukały o podłogę, a zapach drogich perfum wypełnił pomieszczenie, zanim jeszcze przekroczyła próg. Była nienaganna, jak zawsze. Sukienka dopasowana do figury, włosy ułożone perfekcyjnie, twarz bez skazy. Usiadła obok niego i przez chwilę milczała. Lekarze mówią, że... Zawahała się, że twoje szanse na wyzdrowienie są niewielkie. Nie spojrzał na nią. Musimy coś z tym zrobić, dodała po chwili. Teodor prychnął w myślach. My. Jakby to był wspólny problem, jakby to dotyczyło ich obojga. Wynajmę najlepszych specjalistów, kontynuowała. Terapeutów, rehabilitantów. Nie odpowiedział, westchnęła. Ale ja nie mogę się tym zajmować, Teodor. Teraz spojrzał na nią. Nie możesz? Unikała jego wzroku. Po prostu nie mogę patrzeć, jak taki jesteś. Taki. Słowo zawisło między nimi jak wyrok. Wynajmę kogoś, kto się tobą zajmie, powiedziała szybko, jakby chciała załatwić sprawę. Nie mogę być częścią tego, rozumiesz? Nie odpowiedział. Patrzył, jak się podnosi, jak wygładza sukienkę, jak się odsuwa. Teodor nie spojrzał na nią. Drzwi zamknęły się cicho. Został sam. Jasmina Jankowska stanęła przed potężną, kutą bramą rezydencji Kaczmarków i przez chwilę jedynie wpatrywała się w monumentalną posiadłość, której chłodna elegancja odpychała bardziej niż imponowała.
Miała ze sobą niewielką walizkę i świadomość, że wkracza w świat ludzi, którzy nie znoszą słabości, ale nie zamierzała dać się zastraszyć. Znała swoje miejsce, ale nie pozwalała nikomu traktować siebie jak pionka na szachownicy cudzych spraw. Była tu, bo ktoś musiał być, a jeśli Roxana Kaczmarek myślała, że wynajmuje sobie kolejną uległą służącą, to szybko przekona się, jak bardzo się myli. Drzwi otworzyły się niemal natychmiast, jakby ktoś ją obserwował i czekał na jej przybycie. Roxana stała w progu w nienagannie skrojonej sukience, z perfekcyjnie ułożonymi włosami i spojrzeniem, które nie zdradzało żadnych emocji. Wyglądała jak obrazek wyrwany z magazynu o luksusowym stylu życia, ale była to fasada, za którą kryła się pustka. Jasmina nie miała wątpliwości, ta kobieta nie była kimś, kto kochał, troszczył się czy współczuł. Wejdź, rzuciła krótko, odwracając się na pięcie i nie czekając na reakcję. Jasmina weszła do środka, zamykając za sobą drzwi. Wnętrze było dokładnie takie, jak się spodziewała. Ogromne, wystawne, ale zimne. Każdy mebel był drogi, każdy detal przemyślany, ale nie było tu nic, co nadawałoby temu miejscu duszę. To nie był dom, to była forteca, w której panował człowiek przyzwyczajony do władzy i kontroli. A teraz ten człowiek leżał złamany w jednym z pokoi i nikt, nawet jego własna narzeczona, nie wiedział, co z tym faktem zrobić. Potrzebuję kogoś, kto się nim zajmie. Roxana przerwała ciszę, nie zaszczycając Jasminy spojrzeniem. Kogoś, kto wie, jak sobie radzić z tym problemem. Jasmina uniosła brew. Problemem? Roxana wzruszyła ramionami, jakby nie rozumiała, dlaczego to słowo mogłoby komuś przeszkadzać. On nie jest już tym, kim był. Nie zamierzam udawać, że wszystko jest w porządku. Nie mam na to czasu. Muszę pracować, zajmować się życiem. Nie mogę siedzieć tutaj i patrzeć, jak się rozkłada. Jasmina nie skomentowała. Jej doświadczenie mówiło jej, że nie warto wdawać się w dyskusję z kimś, kto widzi tylko własne potrzeby. Gdzie jest? W salonie. Ale nie licz na wdzięczność. Nie chcę tu nikogo. Jasmina uśmiechnęła się kącikiem ust. Nie pierwszy raz mam do czynienia z kimś, kto nie wie, czego potrzebuje. Ruszyła w stronę wskazanego pomieszczenia, zostawiając Roxanę za sobą. Teodor Kaczmarek siedział w ogromnym fotelu, zwrócony w stronę okien, wpatrując się w ogród. Nie wyglądał jak człowiek, który kiedyś budził respekt. Nie wyglądał nawet jak ktoś, kto próbował udawać, że ma kontrolę. W jego postawie była rezygnacja, coś, co Jasmina od razu rozpoznała. To nie był gniew, to nie była duma, to było całkowite poddanie się.
Nie potrzebuję twojej pomocy, powiedział, nie odwracając głowy, jakby wiedział, że ktoś wszedł do pokoju, ale nie uważał tej osoby za wartą choćby spojrzenia. A ja nie jestem tu po twoją zgodę, panie Kaczmarek. Jestem tu, bo ktoś musi tu być. To go zaskoczyło. Odwrócił głowę i spojrzał na nią po raz pierwszy. Jego oczy były zmęczone, pełne goryczy, ale też pustki. Milczeli przez chwilę, mierząc się spojrzeniami. Jeśli przyszłaś mnie ratować, to stracisz czas, rzucił, odwracając się z powrotem w stronę okna. Nie jestem tu po to, by cię ratować. Teodor uniósł brew, ale nie skomentował. Był przyzwyczajony do tego, że ludzie albo się go bali, albo mu współczuli. Ona nie robiła ani jednego, ani drugiego i to go irytowało. Mijały dni. Jasmina nie próbowała się narzucać, ale też nie dawała się odepchnąć. Obserwowała, słuchała, nie zmuszała go do niczego. Wiedziała, że walczył sam ze sobą, że jego największym wrogiem nie był paraliż, lecz on sam. Roxana pojawiała się rzadko, a kiedy już była, jej obecność przynosiła tylko chłód. Musisz się pozbierać, Teodor, powiedziała pewnego dnia, stojąc nad nim. Ludzie zaczynają gadać. Teodor nie odpowiedział. Jasmina była świadkiem tej rozmowy i po raz pierwszy naprawdę zobaczyła, jak bardzo ten mężczyzna jest samotny. Pojawienie się Jasmin, jej 7-letniej córki, zmieniło atmosferę w domu. Dziewczynka była pełna energii, biegała po wielkich korytarzach, śmiała się głośno, jakby nie wiedziała, że to nie jest miejsce dla radości. Pewnego dnia weszła do biblioteki, gdzie Teodor przebywał samotnie. Co robisz? Zapytała, siadając obok niego bez najmniejszego skrępowania. Nic, odparł szczerze. To źle, powiedziała poważnie. Jak się nic nie robi, to się nudzi. Spojrzał na nią, zaskoczony jej bezpośredniością. A co ty tu robisz? Szukam skarbów. Skarbów? Każdy ma jakiś skarb. Trzeba tylko wiedzieć, gdzie szukać. Teodor uśmiechnął się lekko. Kilka dni później, kiedy siedział na tarasie, Jasmin znów do niego przyszła. Próbowałeś ruszyć nogami? Zaśmiał się sucho. Uwierz mi, próbowałem wszystkiego. Ale próbowałeś dzisiaj? Spojrzał na nią uważnie. Nie ma sensu, mała. A jeśli się mylisz? Nie odpowiedział. Czasem trzeba po prostu dostać małego pchnięcia. Te słowa odbiły się w nim echem. Dopiero później zrozumiał, jak bardzo je zapamiętał. Jasmina zauważyła to pierwsza. Nie było to nic wielkiego, ledwie muśnięcie, słaby impuls pod skórą, ale ona widziała więcej, niż pozwalał sobie dostrzec Teodor. Najpierw było tylko lekkie mrowienie, jak cichy szept w kończynach, które od dawna milczały. Potem przyszła mimowolna reakcja mięśni. Drżenie tak nikłe, że każdy inny uznałby to za iluzję, ale ona wiedziała. To nie była iluzja. To była iskra.
Nie powiedziała nic, nie chciała zburzyć chwili. Po prostu obserwowała, pozwalała mu samemu odkryć to, co w niej budziło nadzieję. Teodor nie skomentował tego od razu. Był zbyt ostrożny, zbyt nieufny wobec własnego ciała, by uwierzyć, że cokolwiek mogło się zmienić. Ale kiedy kolejne dni przyniosły następne, subtelne oznaki życia w jego nogach, nie mógł już temu zaprzeczać. Jasmine siedziała obok niego na podłodze, skupiona, z poważnym wyrazem twarzy. Delikatnie masowała jego łydkę, powtarzając dokładnie ruchy, których nauczyła ją matka. Jej małe dłonie były ciepłe i pewne, a jej dziecięca wiara nie znała granic. Czujesz coś? Zapytała, nie odrywając wzroku od jego nogi. Teodor wahał się, zanim odpowiedział. Może... Mruknął, jakby bał się wypowiedzieć te słowa na głos. To znaczy, że działa, oznajmiła z dumą. Byłby się zaśmiał, gdyby nie to, że coś w jej pewności było zaraźliwe. Jasmina, stojąc nieco z boku, przyglądała się im z łagodnym uśmiechem. Widziała, jak w Teodorze coś pęka, jak jego mury zaczynają się kruszyć. Może nie chciał tego przyznać, ale zaczynał wierzyć. I właśnie wtedy Roxana wróciła. Nie zapowiadała swojego przyjazdu jak zwykle. Jej wejście było nagłe, pełne irytacji i napięcia. Rozległ się dźwięk stukających o marmur obcasów, a potem rozwarły się drzwi sypialni. Co tu się dzieje? Jej głos przeciął ciszę jak ostrze. Jasmina wyprostowała się instynktownie, a Jasmine zamarła, wciąż trzymając w dłoniach nogę Teodora. Roxana wbiła w nią spojrzenie pełne lodowatego chłodu. Co ta dziewczynka tu robi? Teodor, który do tej pory pozwalał Roxanie mówić wszystko, co chciała, tym razem nie spuścił wzroku. Pomaga mi, odparł cicho, ale pewnie. Roxana parsknęła śmiechem. Pomaga? Ty naprawdę w to wierzysz? Myślisz, że dzięki jakiemuś dziecku i jej matce znowu staniesz na nogi? To absurd. Jasmina milczała, ale w jej spojrzeniu nie było ani strachu, ani uległości. Jasmine także nie wyglądała na przestraszoną. Patrzyła na Roxanę z uniesioną główką, z miną kogoś, kto nie pozwoli się zastraszyć. To nie jest absurd, powiedziała nagle. Roxana spojrzała na nią ze zdumieniem. Słucham? Dziewczynka nie cofnęła się ani o krok. Widzę to, nawet jeśli ty nie chcesz. On już czuje. A to znaczy, że może więcej. Roxana wykrzywiła usta w ironicznym uśmiechu, ale jej oczy błysnęły niepokojem. Och, doprawdy? Zakpiła. No to pokaż mi, Teodor. Pokaż, jak wiele potrafisz. Teodor zacisnął szczękę. Był gotów powiedzieć jej, żeby wyszła, żeby zostawiła go w spokoju, żeby przestała traktować go jak zepsutą rzecz, której nie można już naprawić. Ale zanim zdążył to zrobić, poczuł coś. Mrowienie w prawej nodze, silniejsze niż dotychczas. Wstrzymał oddech. Potem powoli, z ogromnym wysiłkiem, ale i z determinacją, napiął mięśnie. Noga drgnęła.
Nie był to wielki ruch. Dla kogoś innego to mogło wyglądać jak nic. Lekkie uniesienie, minimalne poruszenie, zaledwie cień gestu. Ale dla niego to była rewolucja. Jasmina wstrzymała oddech. Jasmin otworzyła usta w niemym zachwycie. A Roxana? Roxana pobladła. W jej oczach nie było radości, nie było ulgi. Był strach. Teodor zauważył to. I wtedy po raz pierwszy zobaczył prawdę. Roxana nie chciała, żeby wrócił do zdrowia. Kochała jego siłę, jego władzę, jego pozycję. Ale teraz ten mężczyzna, który walczył, który próbował się podnieść, który z uporem dążył do odzyskania siebie, on był dla niej kimś obcym, bo w tej walce nie był już jej marionetką. To nic nie znaczy, powiedziała szybko, jej głos lekko zadrżał. Nigdy nie będziesz taki jak kiedyś. Teodor spojrzał na nią uważnie. Może i nie, przyznał, ale będę sobą. Roxana wyprostowała się, jej twarz ponownie przybrała zimny wyraz. To nie zmienia faktu, że masz 10 minut, żeby zabrać swoje rzeczy i opuścić mój dom. Zapadła cisza. Roxana spojrzała na niego tak, jakby go nie rozumiała. Co? Wynoś się. Jej twarz pobladła jeszcze bardziej. Ty mnie wyrzucasz? Teodor nie odwrócił wzroku. Odbieram swoje życie. Nie było już nic do dodania. Roxana zniknęła. Nie było dramatycznych pożegnań, nie było łez ani błagań. Spakowała swoje rzeczy szybko, nie oglądając się za siebie, jakby chciała wymazać ten rozdział ze swojego życia. A Teodor stał w salonie, patrząc, jak kobieta, którą kiedyś uważał za część swojej przyszłości, odchodzi bez żalu, bez cienia smutku. I gdy drzwi zamknęły się za nią, coś w nim pękło. Ale nie był to ból, to była ulga. Nie zdawał sobie sprawy, jak wielki ciężar nosił na swoich barkach, dopóki ten ciężar nie zniknął. Następne dni były inne. Jasmina nie komentowała odejścia Roxany, nie pytała, czy Teodor tego żałuje. Znała odpowiedź. Zamiast tego skupiła się na tym, co było przed nimi, na walce, którą wciąż musieli stoczyć. Teodor ćwiczył więcej niż kiedykolwiek. Przestał traktować rehabilitację jak udrękę, a zaczął widzieć w niej szansę. Jasmina była jego przewodnikiem, cierpliwa i stanowcza. Jasmina natomiast była jego motorem napędowym. Za każdym razem, gdy próbował się poddać, ona podchodziła, kładła mu ręce na kolanach i mówiła z powagą, jakiej nie spodziewałby się po 7-letnim dziecku. No dalej, spróbuj jeszcze raz. Nie mógł jej zawieść.
Każdy dzień przynosił nowe zwycięstwa. Najpierw było mocniejsze napięcie mięśni, potem pierwszy świadomy ruch, pierwsze drgnienie, nad którym miał kontrolę. Potem przyszły godziny ćwiczeń, krople potu na czole, zmęczenie tak głębokie, że ledwo mógł podnieść rękę, ale nie przestawał. Aż w końcu nadszedł ten dzień. Było popołudnie. Jasmin biegała po salonie, śmiejąc się radośnie, a Jasmina stała przy oknie, obserwując ogród. Teodor, siedząc w fotelu, poczuł, że coś w nim się zmienia. Spojrzał na Jasminę, na jej spokojną twarz, na łagodny uśmiech, który często mu ofiarowywała, i uderzyła go myśl, której wcześniej nie dopuszczał do siebie. Była tu od początku. Była, gdy wszyscy inni się odwrócili. Była, gdy sam w siebie nie wierzył. Jasmina odwróciła się. Jej brązowe oczy spotkały jego spojrzenie. Tak? Przez chwilę milczał, niepewny, jak ubrać myśli w słowa. Dlaczego zostałaś? Zaskoczył ją. Mrugnęła, jakby się nie spodziewała tego pytania. Bo cię potrzebowałeś. Jego serce zabiło mocniej. A teraz? Zrobiła krok w jego stronę. Teraz? Powtórzyła, uśmiechając się lekko. Teraz to ty musisz zdecydować, kogo chcesz mieć przy sobie. Nie wahał się. Wyciągnął rękę i chwycił jej dłoń. Już zdecydowałem. Kilka dni później Teodor wszedł do małego kościoła w Krakowie. Nie o własnych siłach, jeszcze nie. Wciąż potrzebował Andadora, ale to nie miało znaczenia. Liczyło się to, że szedł. Jasmina czekała przy ołtarzu, ubrana w prostą, ale piękną suknię. Jej spojrzenie było spokojne, ale pełne emocji. A obok niej, tuż przy stopniach, stała Jasminę, ściskając w małych dłoniach bukiet. Kiedy spojrzał na kobietę, która zmieniła jego życie, po raz pierwszy naprawdę zrozumiał. Nie liczyło się to, co stracił. Liczyło się to, co znalazł. A to było wszystkim. Zasubskrybuj kanał, aby oglądać więcej takich historii.